Pokazy gamingowe to zawsze ciekawe doświadczenie. Możemy zobaczyć na nich wiele kontentu, czy to w postaci trailera, teasera lub różnego rodzaju grafik koncepcyjnych. W obecnych czasach najwięcej gier zostaje zapowiedziane właśnie na takich prezentacjach, czy to E3, PlayStation Showcase lub State of Play. Ogólnie tego typu eventów jest sporo i w większości każda duża firma ma swój dedykowany pokaz. I właśnie na jednym z nich się dzisiaj skupimy. Jak wiecie bądź nie, Sony przyszło do graczy z nowym, 30-minutowym materiałem, w którym możemy ujrzeć naprawdę wiele kontentu.
Po najlepsze ceny gier gorąco zapraszam na Eneba.com. A jak użyjecie kodu LOOTBOX, wydacie jeszcze mniej kasy. Wszystkie potrzebne linki znajdziecie w opisie.
Zacznijmy od tego, że na State of Playu zostały zaprezentowane nowe gierki na PlayStation VR 2 oraz produkcje od deweloperów third party. Tak sobie myślę, że omówimy sobie pokrótce każde wczorajsze zestawienie. Bo wiadomo, jeśli kogoś nie mogło być wczoraj na streamie, to na spokojnie obejrzy sobie dzisiejszy materiał. Resident Evil 4 Remake to pierwsza gra, która została nam pokazana. O tytule dużo się mówiło i nareszcie produkcja została zapowiedziana. Nie da się ukryć, lecz czwarty remake serii był bardzo wyczekiwany, a sam trailer mrozi krew w żyłach. Według informacji podanych na prezentacji, remake będzie miał swoją premierę w 2023 roku, a dokładnie 24 marca, bo kilka chwil później ujrzeliśmy zapowiedź Resident Evil Village na goglach wirtualnej rzeczywistości. Oczywiście na YouTubie jest pełno materiałów, gdzie ludzie grają sobie na VR-ze właśnie w Village. Używają do tego modyfikacji, która już wtedy moim zdaniem była całkiem spoko, a jestem ciekawy, jak to będzie wyglądać, kiedy weźmie się za to funkcję jakiś duży gigant. Dodatkowo trzeba wspomnieć o The Walking Dead Saints and Sinners Retribution, które to dostało nowy gameplay oraz otrzymaliśmy wstępną datę premiery na 2022 rok. Wspomniano jeszcze o No Man's Sky na okulary wirtualnej rzeczywistości oraz o nowym Horizonie. Tutaj się na chwilę zatrzymajmy, bo kurczę, materiał wygląda nieziemsko. Tytuł nosi nazwę Horizon Call of the Mountain i wcielamy się tutaj nie w rudą, lecz w byłego członka Carii Cienia. W trakcie naszej rozgrywki spotykamy zarówno nowe postacie, jak i te z poprzednich odsłon serii, w tym samą Aloy. Oczywiście nie zapominajmy, że na naszej drodze pojawiać się będą mechaniczne stworzenia, które nie zawsze będą nastawione do nas pozytywnie. To jednak nie koniec, jeśli chodzi o tę serię. Pojawi się również system craftingu i oprócz fabułki będziemy mogli jeszcze zagrać w tryb River Raid. Pozwoli on nam usiąść w wirtualnej łodzi i zrelaksować się przy jednoczesnym podziwianiu zapierających dech w piersiach widoków. Data premiery nie jest niestety jeszcze znana, a warto powiedzieć, że do Horizon Forbidden West pojawiły się także nowości, a mianowicie dodano tryb nowej gry plus, nowy poziom trudności dla graczy szukających prawdziwego wyzwania, możliwość dostosowania swojego pancerza tak, by wyglądał jak inny już posiadany strój, tak zwany system transmogryfikacji, funkcja ponownego rozdysponowania punktów umiejętności, nowy sprzedawca, który handluje przedmiotami pozyskanymi ze zwierząt, usprawnienie antyaliasingu, co przełoży się na lepszą jakość obrazu na konsolach PS5 i PS4 Pro, no i ogólnie twórcy zapewnili, że pracują nad specjalnym trybem graficznym pozwalającym zablokować liczbę wyświetlanych klatek na 40 oraz obsługą zmiennej częstotliwości odświeżania ekranu. Szczerze powiem, że w Horizona nie miałem jeszcze okazji zagrać, a to dlatego, że nie posiadam jeszcze PlayStation 5, ale już niedługo się to zmieni. Kolejna sprawa to Spider-Man na PC-cie. Wiem, że pewnie nie jedni z was z tej sprawy się cieszą, ale mi się to tak średnio podoba. Od dawna wychodzę z założenia, że skoro kupuję PlayStation, to mam na nim ekskluzywy, więc żadna inna platforma ich nie ma. Ja rozumiem decyzję Sony, że chcą więcej zarobić, bo dużo osób nie grało jeszcze w Pajęczaka, a na PlayStation kto miał zagrać, ten już to zrobił. Według informacji pokazanej na State of Playu, Spider-Man Remastered pojawi się na kompach 12 sierpnia 2022 roku. Stray to kolejna gra w zestawieniu, która otrzymała nowy trailer przedstawiający nam datę premiery. Tak jak mówiły niegdyś plotki, produkcja zadebiutuje 19 lipca. Dalej otrzymujemy The Callisto Protocol, które wygląda przerażająco. Krwawy horror zadebiutuje dopiero 2 grudnia na PC-tach oraz konsolach i od razu mówię, że nie lubię tego typu gier, bo zawsze się boję, ale to chore gówno ogram całe. No, jestem tego pewien. Gierka Rollerdrome. Tutaj nie ma się co rozgadywać, bo Denny wczoraj na streamie opisał ją idealnie.
No tutaj taka gierka typu ziomek z komentarzy se, wiesz, gada coś i w tle leci, nie? Taki zamysł.
Tak.
Pojawia się jeszcze anime gierka, która wygląda dobrze, aczkolwiek pojawiają się w niej także małe niedociągnięcia. Eternights, bo tak się nazywa gierka, brzmi trochę jak Eternals, ale to Eternights. No, powoli zbliżamy się już ku końcowi, dlatego należy jeszcze powiedzieć co nieco o Street Fighterze 6. Gra otrzymała pierwszy zwiastun i wygląda, krótko mówiąc, kozacko. Za mało lata, jak tylko przyjeżdżałem do babci, to grałem w Street Fightera 4 na PlayStation 3 mojego wujka. Kiedy odpalałem tytuł, to wciągałem się jak głupi i mam nadzieję, że teraz, po tak długiej przerwie, dalej się w to wciągnę. Ogólnie materiał przybliża nam po części, jakie postacie spotkamy w produkcji. Widzimy na nim również, jak wygląda nowe uniwersum, do którego mają trafić bohaterowie. Street Fighter 6 zadebiutuje na PS4 i PS5 w 2023 roku. Nie jest to jednak koniec, bo dostaliśmy ciekawe informacje. Otóż Street Fighter 6 ma zaoferować dwa tryby zabawy. World Tour, kładący nacisk na fabułę i samotną rozgrywkę, oraz Battle Hub, przeznaczony do zmagań sieciowych. Do listy ostatnich gierek zaliczyć możemy Tunic, czyli gierkę opowiadającą o małym lisie, który przemierza świat i walczy z przeciwnikami, Season A Letter to the Future, gierka dziwna jak dla mnie przez tą kreskę, która jakoś mi nie podeszła. Oraz ostatnia pozycja Final Fantasy... Kurde, co to za cyfra? Final Fantasy XVI, czyli jedna wielka nawalanka.
To by było na tyle z pokazu i moim zdaniem jest to chyba jeden z lepszych State of Playów. Zobaczyliśmy naprawdę wiele ciekawych gierek na VR-a oraz ogólnie dowiedzieliśmy się nowych ciekawych informacji. Dajcie znać, co wy sądzicie o wczorajszym zestawieniu tytułów. Aha, no i suba możecie też zostawić, jak wam się oczywiście materiał spodobał. Ja już nie przedłużam, no to co? Zaczynamy. A zaczynamy sobie w szóstej minucie materiału od Call of Duty Modern Warfare 2, bo to obecnie gorący temat wśród graczy. Produkcja zapowiada się na giganta w swojej kategorii, a tak naprawdę zbyt dużo o niej nie wiemy. Nie zmienia to faktu, że tytuł od Activision pojawi się na Steamie. Dla tych, co nie wiedzą, Activision od około 7 lat nie oferowało nowych odsłon serii przez najpopularniejszą platformę na PC-cie, ponieważ wydawca wrzucał gry swoich zespołów wyłącznie na Battle.neta. Mówi się, że Modern Warfare 2 pojawi się na platformie Valve tylko dlatego, że Vanguard nie poszedł po myśli twórców, a chodzi oczywiście o słabą sprzedaż. Valve udostępnił na Twitterze post Call of Duty, który to zawiera w sobie nie jedną, a dwie dobre informacje. Pierwsza mówi o Worldwide Reveal. O co chodzi? Ano data wyznaczona jest na 8 czerwca, co pokrywa się z datą Summer Game Festu. Raczej oznacza to jasno, że Modern Warfare 2 pojawi się na tym pokazie. Oprócz tego dostaliśmy trailer, który nie jest jakoś super wciągający, bo widzimy na nim żołnierzy w pojeździe, którzy przygotowywują się do walki, a pod koniec wybiegają i zaczyna się jazda. Poznaliśmy nowy tytuł Dragon Age 4. W sieci pojawiały się spekulacje, jak produkcja mogłaby się nazywać. A oficjalnie nazywa się Dragon Age Dreadwolf. Informacje otrzymaliśmy za pośrednictwem Twittera na oficjalnym koncie gry. Ostatniego czasu dużo mówiło się o tym, że Epic Games Store przygotowuje dla graczy bombę w postaci produkcji AAA. Epic Games nie zdradzi dokładnie, na jaki tytuł możemy liczyć tym razem, ale wideo, które opublikowali na swoim Twitterze, zasugerowało, że będzie to jedna z osłon serii Wolfenstein. Jako że seria gier jest obszerna, ludzie mówili, że będzie to Wolfenstein Alt History Collection, w której skład wchodzą cztery najnowsze części wspomnianego cyklu. Kiedy jednak doczekaliśmy się godziny 17, sytuacja lekko się zmieniła. A mówię lekko, bo temat Wolfensteina ciągle został, lecz nie była to kolekcja, a The New Order. Nie zmienia to faktu, że Epic i tak podarował graczom ciekawą produkcję, którą polecam sobie oczywiście odebrać. Sam to zrobiłem i przypomnę jeszcze, że macie na odebranie tydzień, no niecały, bo do czwartku oczywiście. Fakt jest gierka stara, aczkolwiek to jej najmniejszy problem. Jeśli czekacie na jakieś nowe informacje o grze Gotham Knights, to doczekaliście się. Według informacji na Twitterze produkcja pojawi się na Summer Game Festie 9 czerwca. Nie wiemy, co zostanie nam pokazane, ale miejmy nadzieję, że pokażą coś bardzo fajnego. Dzięki za oglądanie materiału, zwijam się. Ej, gdzie jest to? Tu jest. Dobra, dzięki za oglądanie, serwus.